Zadzieram kiece i lecę do Kambodży. Zapraszam na film z Kampong Khleang, wioski, w której ludzie żyją na wodzie. Godzina 7:30 rano, Siem Reap, Kambodża. Wsiadamy w tuk-tuka i ruszamy szukać przygód. Zobaczymy dziś Tonle Sap, czyli największe jezioro na Półwyspie Indochińskim. A po drodze wspaniałe lokalne klimaty, drewniane domki, małe sklepiki, pola ryżowe, no i ruch uliczny, który za każdym razem w Azji zaskakuje mnie i zachwyca. Zbliżając się do celu, widzimy też coraz bardziej podmokłe tereny. Jesteśmy tutaj podczas pory suchej, ale łatwo sobie wyobrazić, jak to miejsce może wyglądać w czasie pory deszczowej. Pytanie brzmi, jak radzą sobie z tym mieszkańcy? Jak wyglądają ich słynne domki na wodzie? Dojechaliśmy, słuchajcie, dzisiaj będziemy robić wioskę na wodzie. Ja już takie miejsce widziałam w Myanmar i bardzo, bardzo się cieszę, że będę mogła to powtórzyć, dlatego że to są takie bardzo lokalne klimaty. Już po drodze miałam zachwyt całkowity, po prostu taka wioska, jedna za drugą. Ludzie zbierali, suszyli rice, ryż, bardzo takich klimatów właśnie typu krowy pasące się i tak dalej. No i bardzo podmokłe tereny, także już widać po prostu, że to jezioro faktycznie ich tutaj ostro zalewa. Zapłaciliśmy za tuk-tuka $20 w dwie strony, czy po prostu pan jest z nami. This is our driver.
<laughs> I za łódkę zapłaciliśmy niestety 20 dolarów za osobę, także dosyć dużo. Także mam nadzieję, że to będzie warte świeczki, bo no nie jest to tania impreza. Natomiast ja powiem Wam, że zaczęło mi się przypominać całe moje dzieciństwo po drodze, jak obserwowałam tych ludzi tutaj. I jeżdżenie na sianie, i zbieranie ziemniaków, haj. I w ogóle wszystko, co związane z życiem na wsi. A jest to jedna z rzeczy, słuchajcie, za które jestem najbardziej wdzięczna w życiu w ogóle, że się wychowałam na wsi w czasach, kiedy jeszcze bawiliśmy się w lesie, budowaliśmy domki i właśnie jeździliśmy na sianie, a nie siedzieliśmy z laptopami. Także proszę bardzo, łódek jest tutaj 150 tysięcy, chociaż powiem Wam, że są tutaj dwie takie wioski na wodzie, dwa takie miejsca, z których można wypłynąć i wybraliśmy tę, która jest dużo mniej turystyczna. Ja poczytałam, poczytałam i generalnie jedna jest taka mega, po prostu wszystkie takie wycieczki zorganizowane tam jeżdżą i ludzie piszą, że no nie jest to autentyk nadmiernie. Natomiast ta tutaj podobno jest dużo bardziej autentyczna. Uwaga, wchodzę na łódkę. Łódka dosyć spora generalnie. Będzie prywatna nawet. Up. No, bardzo spoko. Bardzo spoko, proszę bardzo. Tak wygląda. No i nic, i płyniemy, zobaczymy. Wybraliśmy opcję prywatnej łódki, żeby móc jak najbardziej poczuć klimat tego miejsca. Przez cały dzień po drodze widzieliśmy tylko dwie inne łódki z turystami. Cel zatem został osiągnięty. Znalazłam najmniej turystyczną wioskę na palach w tej okolicy. Pływając wśród tych domków, zastanawiałam się, jak niesamowity i różnorodny jest świat. Jak ktoś w ogóle wpadł na pomysł wybudowania domków na palach i zamieszkania właściwie na jeziorze.
Są tutaj też szkoły, świątynie, sklepiki, a ludzie poruszają się między nimi na malutkich, drewnianych łódkach. Coś niesamowitego. Po 45 minutach docieramy do otwartej części jeziora. Zaczynam żałować, że nie przyjechaliśmy tutaj wieczorem, bo zachód słońca byłby pewnie spektakularny. Woda jest niezwykle spokojna. W jej tafli odbijają się chmury. Jezioro wydaje się nie mieć końca. Poczułam się tutaj raczej jak na morzu. Mieliśmy też okazję zobaczyć rybaków przy pracy. Są świetnie przygotowani do spędzenia wielu godzin w upalnym słońcu.
Widzieliśmy malutkie świątynie na palach i pływające chyba domy. Powierzchnia jeziora zmienia się znacznie w zależności od pory roku. Kiedy jest sucho, woda zajmuje około 2,5 tysiąca kilometrów kwadratowych, podczas gdy w porze deszczowej jezioro może osiągnąć nawet 15 tysięcy kilometrów kwadratowych. Głębokość oczywiście też się zmienia. W najbardziej deszczowych miesiącach jezioro osiąga około 14 metrów głębokości i woda niemal całkowicie pokrywa drewniane pale utrzymujące malutkie domki. Wracamy do wioski. Minęła 13 i znacznie więcej się tutaj dzieje. Wioska wydaje się tętnić życiem. Ludzie pracują, odpoczywają, spotykają się ze sobą, dzieci wracają ze szkoły. A my? Przez te kilka chwil możemy poczuć się częścią tego niesamowitego miejsca. Sami przyznajcie, że to niezwykłe, w jakich warunkach żyją mieszkańcy Kampong Khleang.
Powoli kończymy część na łódce. Uważam, że takie miejsca są unikatowe i zdecydowanie warte odwiedzenia. Choćby po to, żeby docenić, w jak dobrych warunkach żyjemy my, mieszkańcy Europy. I znów wsiadamy w tuk-tuka. Pokażę Wam tę drogę raz jeszcze, bo ja jestem całkowicie zauroczona tym klimatem. Mieszkańcy okolicznych miejscowości są niezwykle przyjaźni, chętnie pozują do zdjęć i machają do nas radośnie. Po drodze oczywiście obowiązkowa przerwa na kokosa. Mijamy kolejne pola ryżowe i bardzo wiele stanowisk z jakimiś drewienkami na ogniu. Jak się okazało, jest to bamboo rice, czyli ryż bambusowy, lokalny przysmak. Oczywiście musiałam się zatrzymać i spróbować. Jest to kleisty ryż z fasolą pieczony w kawałkach bambusa. Bardzo sycący, lekko słodki i naprawdę mega smaczny. I tym smacznym akcentem kończymy na dzisiaj. Życzę Wam pysznego obiadu i zachęcam do subskrypcji i śledzenia kanału. Dzięki serdeczne za dzisiaj, pozdrawiam, Kamila Zawłocka, zadzieram kiece i lecę.